Siema, wam też się popierdoliło Allegro? No bo inaczej tego nie nazwę. Zawsze wyświetlane były ceny brutto. Mówimy oczywiście o profilu firmowym. Nagle Allegro wprowadziło zmiany, wyświetlają ceny netto. Przez to już wczoraj przypadkowo coś zakupiłem i dzisiaj dwa razy się na tym już złapałem, bo nagle dla mnie cena jest, ja pierdzielę, jaka zajebista, gówno zajebista. Dlaczego nagle wyświetlacie ceny netto? Moja firma nie jest VAT-owcem, czyli mnie nie interesuje netto, mnie interesuje brutto. Chcę mieć na profilu ceny brutto. Mogę tylko to zrobić tak, że przełączę sobie na konto prywatne, czy na zakup prywatny i wtedy mam ceny brutto. Nie interesuje mnie to. Kupuję na firmę, bo prowadzę serwis. Chcę mieć ceny brutto na profilu i nie widzę takiej opcji, żeby to zmienić. Allegro, zróbcie coś z tym, bo dużo osób, to nie jest tylko moje zdanie, robi ten sam błąd, czyli po prostu patrzy na tą cenę, myśli, że to jest cena brutto, bo tak zawsze przyzwyczailiście użytkowników. Proszę, zróbcie coś z tym, bo jest dramat. Dajcie znać, czy Was też to wkurza.